W ustawieniu pokazowym, takim archetypowym, kobieta w spotkaniu z tak pasującym do jej wewnętrznego obrazu mężczyzną chciała się wycofać. To było za trudne. To, co ją zatrzymało, to ten pierwiastek wewnętrzny męski. Nie mogła odejść, czuła, że coś ją trzyma w tej pozycji. Był moment, że razem się te figurki wycofały i ona wtedy zwróciła się ku swojemu animusowi. Reprezentantka z jednej strony bała się, ale dość szybko nawiązała kontakt i poczucie zachwytu animusem. I w którymś momencie, w poczuciu, że on ją wspiera, odwróciła się znowu w stronę mężczyzny, ale wcale go nie widziała. To, co dostrzegła, to obraz kobiety. Relacje damsko-męskie w ustawieniach systemowych. Ustawiłam platformę do ustawień. Na niej pracuję na figurkach. Jeśli pracuję z klientem przy użyciu figurek, to są moje archetypowe figurki. Mężczyzna, kobieta, czasami reprezentacja energii męskiej i żeńskiej, ale zanim pokażę przykład ustawienia, chcę zrobić wprowadzenie. Podczas Szkoły Ustawień Prawna w Jaw prowadzę tak zwane ustawienia archetypowe, czyli nie jest to ustawienie żadnego z uczestników, tylko zapraszam archetypy i patrzymy, cóż to znaczy. Na drugim module tegorocznej edycji przyszła mi myśl, jakoś pewnie płynęło z pola wszystkich zgromadzonych, by popatrzeć na pierwiastek męski w kobiecie i pierwiastek żeński w mężczyźnie, gdy mają się ku sobie. W archetypach Junga anima to pierwiastek żeński, czyli kobieca część mężczyzny. Oznacza to jego fantazję o tym, jaka jest kobieta, jaka jest idealna kobieta, jaka powinna być kobieta. Często ten archetyp jest bardzo podobny do jego biologicznej mamy, może babci, może innych ważnych kobiet, które uczestniczyły w jego dojrzewaniu, dorastaniu. Natomiast animus to męski pierwiastek w kobiecie, czyli jej fantazja o tym, jaki powinien być mężczyzna, być może również zawiera marzenie o tym, czego by potrzebowała. Często jest podobny do ojca i do innych ważnych mężczyzn w jej życiu. Zatem spotkanie dwóch osób to jest nie tylko spotkanie ciał biologicznych, ale przede wszystkim ich fantazji o tym, Jakie to powinno być? I na tym bazują niedojrzałe relacje damsko-męskie. Ostatnio pracowaliśmy na reprezentantach, to daje dużo głębszy obraz, ale pomyślałam, że odsłonię nieco rąbka tajemnicy, co się dzieje podczas szkoły ustawień praw na wiaw. Wydarzają się bardzo różne rzeczy. Wglądamy, by lepiej zrozumieć siebie, ale i ogólne prawa i reguły. I czasami mnie samą zaskakuje to odkrycie. To bardzo ciekawa praca badawcza. Można dołączyć do czwartego modułu w styczniu, a można zaplanować pełne szkolenie w przyszłym roku. Podczas kursu online ustawień systemowych jest bardzo dużo ustawień, ale to jest dużo mniejsze szkolenie, no i zdecydowanie dużo bardziej oparte na figurkach, chociaż oczywiście reprezentanci przyłączeni do kamerek też się pojawiają. Natomiast w takiej formie jak tutaj, na tym filmiku zobaczysz, jest bardzo dużo archetypowych ustawień w moim kursie wideo ustawień systemowych. Wszystko to możesz znaleźć na stronie karolinagłogowska.pl. Na ten moment archetypowe figurki schowam i zamienię na figurkę kobiety i mężczyzny, czyli na pozór, czyli to, co widzimy od razu, to mężczyzna i kobieta. W tym archetypowym ustawieniu zakładamy, że są ze sobą kompatybilni, że pasują do siebie fizycznie, psychicznie, emocjonalnie, duchowo, seksualnie, światopoglądowo, z poziomu wartości, że to jest taka dobrana para. Zanim położyłam te figurki na platformie, zwróciłam uwagę, że leżały w takiej konfiguracji. Niby przypadek, ale sobie pomyślałam, niech posłuży do tego ustawienia. Jako mężczyznę wybrałam ratownika, a jako kobietę taką gospodynię domową. Być może historia tych dwojga, zastrzegam, że to nie jest ustawienie żadnej konkretnej osoby, tylko archetypowe, fantazjuję tu wokół, ale czasami bardzo to przypomina czyjeś życie. Być może mężczyzna, o którym myślimy, szuka kobiety na wzór swojej mamy, która być może właśnie była archetypową gospodynią, która być może chorowała, że został medykiem, być może wymagała jego opieki, ale też była chętnie w domu i dogadzała kulinariami. Tak pomyślałam, fartuszek, żeby zinterpretować i fartuszek jego służbowy. Ale oczywiście zanim przejdą do realizowania jakiegoś powtórzenia z jego historii, To jeszcze popatrzmy, czym to jest dla niej. Być może będzie musiała chorować w życiu i będzie szukała partnera, który ma takie zdolności medyczne. Być może kobiety w jej systemie młodo umierały i nieświadomie szukała kogoś, kto może pomóc w chorobie. Świadomie mogła nawet tego nie wiedzieć, ale najpierw spotykają się i widzą siebie jako zwykłych dziewczynę i chłopaka. Dostawiłam tutaj animę, czyli obraz wewnętrzny tego mężczyzny, oraz animusa, czyli obraz wewnętrzny tej kobiety. Być może ten animus, to jej marzenie o mężczyźnie, jest podobne do jej taty, ale tym się nie będziemy zajmować w tym ustawieniu. Być może jego wewnętrzny obraz kobiety podobny jest do jego matki. Ale dzisiaj nie ustawiamy rodziców, ustawiamy mężczyznę, kobietę, jej wewnętrzny obraz męskiego, to jest animus, i jego wewnętrzny obraz kobiety, to jest anima. W ustawieniu pokazowym, takim archetypowym, kobieta w spotkaniu z tak pasującym do jej wewnętrznego obrazu mężczyzną chciała się wycofać. To było za trudne. To, co ją zatrzymało, to ten pierwiastek wewnętrzny męski. Nie mogła odejść, czuła, że coś ją trzyma w tej pozycji. Był moment, że razem się te figurki wycofały i ona wtedy zwróciła się ku swojemu animusowi. Reprezentantka z jednej strony bała się, ale dość szybko nawiązała kontakt i poczucie zachwytu animusem. I w którymś momencie, w poczuciu, że on ją wspiera, odwróciła się znowu w stronę mężczyzny, ale wcale go nie widziała. To, co dostrzegła, to obraz kobiety. W ogóle reprezentantka kobiety nie widziała swojego partnera, widziała obraz wewnętrzny kobiety. Mówiąc językiem psychologii, widziała projekcję tego, jaka powinna być kobieta i z tym się mierzyła. Reprezentantka kobiety czuła wręcz obrzydzenie. Patrząc, jak wije się reprezentantka animy, czuła lęk dużo większy niż gdy konfrontowała się z własnym animusem. Czyli projekcja, jakieś nieświadome marzenie, fantazja tego mężczyzny była dla niej tak przytłaczająca, że wręcz dużo bardziej niż fantazja o jej własnym obrazie mężczyzny.
Ale miała kontakt z lękiem i w którymś momencie przestała widzieć animę, poczuła się pewniej i mogła się zbliżyć do mężczyzny. Reprezentant mężczyzny zbliżył się wtedy do kobiety. Zatem, gdy kobieta pooglądała swój obraz wewnętrzny, jaki powinien być mężczyzna, i rozpoznała, że to jest o niej, a nie o nim, to zaczęła się przyglądać temu, co on na nią projektuje. Dopiero gdy odróżniła projekcje własne od rzeczywistości i jego od rzeczywistości, mogła się w istocie spotkać ze swoim partnerem. Analogiczny proces zachodził w mężczyźnie. W ustawieniu pokazowym mężczyzna długo nie widział swojej partnerki. Większość ustawienia pokazowego spędził w relacji ze swoją fantazją, ze swoją animą. Wydarzało się synchronicznie jego integrowanie pierwiastka żeńskiego, co integrowanie pierwiastka męskiego przez kobietę. Gdy pojął, że to nie jest jego partnerka, zaczął jej szukać, ale wtedy spotkał się z jej projekcją, z jej oczekiwaniami, z tym, że to, czego ona oczekuje, być może jest do niego podobne, ale nie jest nim. Gdy jego wewnętrzny proces odróżniania jej fantazji i chęci ich spełnienia od tego, kim jest w rzeczywistości, do momentu prawdziwego spotkania kochanków minęło nie aż tak długo, bo to jedynie ustawienie. Natomiast to, do czego Cię zapraszam w tym rozważaniu na temat projekcji animusa i animy i dobrej relacji kobiety i mężczyzny, to to, jak bardzo trudnym procesem jest odróżnienie tego, co wyobrażeniowe, od rzeczywistej relacji. Teraz zobaczyłaś to na figurkach, spróbuję to opowiedzieć bez figur. Ja najpierw muszę popatrzeć wewnętrznie na moją relację z ojcem. W ustawieniach systemowych mówimy droga do taty, jest to trzeci moduł kursu ustawień systemowego online oraz szkoły ustawień praw na wiaw, ale są też warsztaty, że nie trzeba robić całej szkoły. Czyli ja oglądam moją relację z ojcem, uświadamiam sobie, czego nie dostałam, odwracam się od taty, tym samym odwracam się nie w rozumieniu obrażona, tylko nie muszę już spełniać jego oczekiwań. Mogę się odwrócić i się zastanowić, czego ja chcę, poszukać w świecie zewnętrznym tego, co nie dostałam od taty.
Pooglądałam swojego animusa w relacji z ojcem. Ale wtedy trafiam na mężczyzn i oni też mają różne projekcje, bo skoro mój tato coś na mnie projektował, miał oczekiwania, fantazje, to każdy inny człowiek ma to samo. I uczę się odróżniać to, co różni partnerzy i ten aktualny oczekują, a co w rzeczywistości jest mną. I to się nazywa prawdziwe ja. Prawdziwa ja, pooglądałam projekcję ojca we mnie, czyli mojego animusa, pooglądałam to, co inni mężczyźni oczekują. W międzyczasie ogarnęłam swoje własne oczekiwania i odróżniłam je od rzeczywistego człowieka, z którym jestem. I wtedy można powiedzieć, że go widzę. Jeśli on w tym samym czasie wykonał symetryczną pracę, to mówimy i w ustawieniach, i w psychoterapii, że partnerzy się widzą, widzą się sercem. Tak jak w filmie Avatar, uciekło mi imię plemienia, ale mówili ci niebiescy ludkowie, widzę cię. I to było takie głębokie doświadczenie. Jeśli nie widziałeś, to pierwszą część polecam. Druga jest nie w moim typie, za dramatyczna, ale pierwsza bardzo refleksyjna, pięknie pokazuje connection, to łączenie się ogonkami i bycie po prostu blisko z drugą osobą, czucie się nawzajem, co możemy nazwać psychologicznym językiem widzenie siebie nawzajem przez partnerów. I jeszcze raz pragnę podkreślić, ja muszę widzieć, jaka jestem, ja, siebie. Nie w rozumieniu egoistka, egocentryk, narcystka, tylko w takim rzeczywistym spotkaniu ze swoimi potrzebami, pragnieniami, popędami, instynktami, odruchami, możliwościami, w kontakcie z rzeczywistością, w zdolności do relacji. To jest bardzo trudny proces rozwoju psyche, czyli psychiki, czyli duszy, ale dusza nigdy nie jest odszczepiona od ciała. Ciało najlepiej pokazuje. Czy mam już zintegrowane w przypadku moim, czy mój animus jest już zintegrowany z moją kobiecą tożsamością. A jak moje ciało to pokazuje? Tym, jak wchodzę w relację, z kim wchodzę w relację. Czy unikam prawdy w relacji, czy staję do trudnego, umiem o tym rozmawiać. Bez oskarżeń, a raczej w zdolności do nazywania tego, co między nami. Bo ta para mogłaby sobie dokuczać i myśleć, ty mi to, a ty mi tamto. Powinieneś, zrobiłeś i tak dalej. Ale mogliby też powiedzieć, że coś wisi w powietrzu. Ja to czuję jakby żal i smutek, a druga strona na przykład. A ja to czuję, że to tutaj w polu To jest jakieś niezadowolenie. I jak nazwą co między nimi, to to naprawdę nie jest wtedy personalne i jakoś energia emocjonalna spada i można więcej pomyśleć o tym, co naprawdę, a nie projektować w drugą osobę własnych uczuć. Trudno to zrobić samemu, najlepiej w relacji z terapeutą albo w mojej szkole ustawień. Zapraszam serdecznie. Karolina Głogowska. Jestem psychotraumatolożką, psychoterapeutką psychotraumatologii w trakcie szkolenia, terapeutką ustawień systemowych. Zapraszam Cię serdecznie. karolinagłogowska.pl oraz psychoterapiagorzow.com.